Witam wszystkich. Dzisiaj zrobimy gulasz z serc drobiowych. Serca drobiowe przepłuczemy, zobaczymy, co tam trzeba odrzucić. Może coś odrzucimy, koty nakarmimy. Następnie patelnia, tłuszcz i będziemy podsmażać serca drobiowe z cebulką. Na patelni ląduje olej i masło. Masło po to, bo nada fajnego smaku, a olej zapobiegnie przypalaniu się masła. No i co ważne, aby serca wrzucić na mocno rozgrzany olej, ponieważ te serca muszą nam się przyrumienić. No i co jeszcze ważne, aby serca na patelnię wrzucać małymi partiami, małymi porcjami. A cel jest taki, aby one się nie ugotowały, one właśnie mają się nam przyrumienić. Gdybyśmy wrzucili od razu wszystkie, dużo wody by się wytrąciło i one by się gotowały zamiast podsmażać. Do przyrumienionych serc wrzucamy cebulę. Teraz chwilkę poddusimy. Dodajmy teraz sól i pieprz. Mamy pieprz. Teraz jeszcze trochę soli. Do podsmażanych serc z cebulką dorzucamy dwa liście laurowe i kilka kulek ziela angielskiego. Ja daję cztery. Gdy cebulka nam zmięknie, dodajmy dwa ząbki czosnku drobno posiekany. Dodajmy teraz łyżkę mąki. Nam się już mąka podpraży. Dolewamy jakieś pół szklanki wody. Już nam się robi fajny sosik. Ładnie się to zagęściło. Teraz dosypiemy majeranku. Ja daję majeranku jakieś pół łyżki. Gdy nam to już na patelni bulgocze, wlewamy jakieś sto do stu pięćdziesięciu mililitrów śmietany. Doprawiamy jeszcze solą i pieprzem. No i sosik z serduszek z cebulką w śmietanie do ziemniaczków mamy gotowy. Na talerz wykładamy kapustę czerwoną na ciepło. Jak taką kapustę zrobić? Zapraszam do moich poprzednich filmików. Do tego kilka młodych ziemniaczków. Do tego nasz gulasz z serc po wierzchu. Posypiemy koperkiem i danie mamy gotowe. Jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie suba, dajcie lajka. Jest to dla mnie bardzo ważne i motywuje mnie do dalszych filmików dla Was.